Warszawa i ten. Ja to doskonale wiem, bo jak Państwo wiedzą, ja napisałem z przyjacielem Jurkiem Bajerem w 2007 roku biografię Mao Tse-tunga i polityka socjalna, za mordę się trzyma, kochani, karze się, sądy, żeby państwo byli w więzieniu rosyjskim. Proszę Państwa.
Jestem na emeryturze, mam za dużo czasu, chcę go kulturalnie wypełnić. Właśnie to między innymi, ale również ze względu na to, że są wspaniałe zajęcia, na których po prostu jeszcze mogę udoskonalić swoją osobowość i swoją inteligencję. Do tego stopnia mi się podoba, że jestem często dużo za wcześnie. Na przykład dzisiaj zamiast na 10 już byłem na 9, bo się nie mogłem doczekać na ten moment, kiedy ja tu będę. Ja tym żyję po prostu.
Między nami mówiąc, to chyba to jest taki drugi dom. Bo przychodzę, mam tu znajomych, przyjaciół, śpiewamy, pijemy herbatkę, niektórzy tańczą, ja nie tańczę, bo chodzę o lasce, ale z przyjemnością się przyglądam.
Do Domu Kultury przyszłam przypadkiem zupełnie, bo pracowałam wcześniej w banku i prowadziłam własne wydawnictwo, ale kiedy się znalazłam w takiej społeczności tu w Domu Kultury, szalenie spodobały mi się osoby dorosłe. Dla mnie ten przypadek był największą, największą radością, jaką mogłam dostać od życia. To, że znalazłam się tu w określonym czasie i miejscu i spotkałam osoby, które bardzo cenię, lubię i szanuję za to, że są po prostu autentyczne. To jest dar od Boga.
Dzielę się swoimi wiadomościami i dzielę się tą radością, którą dostaję od swoich studentów, właściwie moich przyjaciół. Mam ich 120 przyjaciół, którzy śpiewają, tańczą, malują. To jest ogromny kapitał. To jest to ogromne szczęście, które mam od życia, że mam tylu przyjaciół i życzę wszystkim, żeby mieli tylu przyjaciół.
Rodzina szczęśliwa, wspaniała, dlatego że po prostu ja, jeśli chodzi o rodzinę, to mam taką układ, że oni wszyscy są dorośli i każdy ma swoje życie. Wnuki mają 18, 15 lat, to już dziadek im niepotrzebny do zabawy. Także ja po prostu byłbym bardzo samotny, albo bym im przeszkadzał po prostu.
Uwaga, będziemy mówić ma, me, mi, mo, mu, ne.
Słabości. No, właściwie tak praktycznie rzecz biorąc, to coś ja mogę mieć słabości. Słabości do płci pięknej to na pewno mam. Bardzo mi się, zawsze w ogóle od dziecka to lubiłem koleżanki. Lubiłem się z nimi bawić i chyba powinienem być dziewczynką, bo i laleczkami lubiłem się bawić, nie samochodzikami, ale tak w życiu jednak myślę, że byłem w 100% mężczyzną, tak gdzieś, tak by przynajmniej moje żony mnie oceniły.
A znajoma mnie do chóru przyprowadziła, namówiła, żebym przyszła śpiewać. Miałam duże opory, bo jakoś takie myślenie miałam, że już nie ten wiek. No ale po roku mam nagrania na YouTube.
A co by się zmieniło w twoim życiu, gdybyś tu nie przychodziła?
Byłaby pustka. I internet.
Mogę być zadowolony z tego, co przeżyłem. I teraz zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
Daję sobie świetnie radę, jak na moje lata. Uważam, że świetnie. Zadowolona jestem ze wszystkiego, bo świat jest piękny.